Dobra, wypierdalaj. Wypierdalaj, kurwo jebana, nie wiem, kto to siedzi. Po prostu wypierdalaj, odkładam pada, zsi chuja. Poklikaj sobie, o, podnieś się, kurwa, że wygrywasz na gorszego. O Jezu, kurwa. Nagraj mi to, kurwa. Ale to jest kurwa żałosne, ja pierdolę. Aż mi się kurwa nie chce. Ja bym chciał wiedzieć, który to jest śmietnik, kurwa. Gówno Tekkena nie chce grać, kurwa. Bo śmierdzi gównem jebany Tekken. Aha. Mhm, przeskoczyłem. Świetnie, kurwa. Dobra, wypierdalam z tej gry. O, zaczynają się, o, zaczynają się graby. No, niezły śmietnik, ale useless. Jak na trzysta ka to jest dla mnie śmietnikiem. A później mi powie ktoś, że kurwa, że respektu nie mam dla przeciwnika i... Co tam jeszcze? Coś mi pisali, że nada. Jak mam mieć respekt dla śmietnika, kurwa, totalnego? Dobra, więcej z nim nigdy w życiu nie zagram. No to... Hmm. Jebaj się, śmietniku. Ja pierdolę. To jest uląg jebany, to jest kurwa specjalny. On naprawdę dostaje rentę dla, dla specjalnych ludzi. Chipsa z rangów, kurwa. Chipsa z rangów, dobra, nie klipujcie tego. Jakiś kurwa narkoman jebany, ja nie wiem, co to jest grane. To jest jakiś ćpun, kurwa. Z nim radziłbym nie zadzierać, bo to jest kurwa jakiś pojeb. No, może mi to zrobić, bo kurwa mam bombę. Ale normalnie robię mu te same kurestwo. Co on gra? Co on gra? To ten kurwa śmieć jebany gra. Matkę by mu zerżnął kurwa w pięć minut. Tak, żeby kurwa nie miała oddechu. Dla mnie to jest kurwa totalne śmieciarstwo. To jest najgorsze kurestwo, jakie można robić. Zniechęcacie kurwa graczy do grania w Tekkena. Ja bym was wszystkich kurwa wyeliminował. Takie kurwy, co to robią, tak jak Oirin czy coś, to nie jest żadne nauczanie graczy. To jest kurestwo najgorsze. On chce jakieś, nie wiem, chuja sobie kurwa przedłużyć, a jest jebaną parułą.
Powiedzieć, Issei jest śmieciem jebanym. Ja nie chcę go w, w ogóle gdzieś kurwa na streamie oglądać. To jest atencjusz, to jest pizda i prawdopodobnie ja bym go rozjebał. Mimo że jestem gównem w tą gierkę na razie. Ale ty się zachowujesz chujowo, mega chujowo się zachowujesz. Nie wiem, King jest dla śmieci chyba. Jak ktoś nie umie grać w Tekkena, to gra Kingiem. Patologia to jest u niego na chacie. Matka go kurwa utrzymuje.
Ta. Ta.
Stary zostawił w wieku osiemnastu lat, sam się przyznał.
Pozdro dla ludzi ulicy.
Pozdro dla ulicy kurwa. Zibi jebany na każdej dzielnicy. Yo. O, dzisiaj będzie grubo, tak coś czuję. Kurwa. A, wiecie co jest najgorsze? <laughs> Dopiero zaczynam.
Na bicie jest sowa. Rapu hardcore szkoła.
Na bycie sowa, Zibi robi loda, kurwa, to jest zgoda na to wszystko.
Piszę nowe teksty codziennie. Zioła. Co by się nie działo, to
Dziwko. To tylko powiem. Coś mi się w głowie pojebało. Ja jestem pierdolniętym alkoholikiem. A jestem. <laughs> Mi to nie przeszkadza, kurwa. Bobce, bobce. Zakolaku? Nie mam żadnych zakol... Ty kurwo jebana. Za tego zakolaka to ci wyjebie bana naprawdę. Żadnych zakul nie mam, ty kurwa debilu. Chociaż nie uważam za spożywanie alkoholu, uważam to bardziej za uzależnienie niż jakąś patologię, bo to nie jest patologia żadna, ja żadne, żadnej krzywdy nikomu nie wyrządzam. Jestem alkoholikiem, siema, i to nie jest żadna ściema, i ci mówię do widzenia. Yo. Wow, wow, wow. Zbyszek, możesz mi ojebać pałę z moją Jun, nie ma żadnych szans, jesteś pizdą.
O, jeszcze Low Tier God będzie dodawał swoje suplementy.
Oj, tutaj Zbyszek od razu z przewagą. Presja, Nina. Próba Power Crusha bodajże.
This dude is doing strings, dokładnie.
<laughs> Nobie, nie byłeś w stanie ciosu zadać. Nie byłeś w stanie graba zerwać na jeden plus dwa. Szans nie miałem, tak? No kurwa. Weź się nie ośmieszaj. Wiem, że tam żyjesz w swoim świecie. Nachlasz się i kurwa czacha ci dymi, jak Majin Buu w Dragon Ballu, jak się zdenerwuje. I myślisz, kurwa, że jesteś tutaj, nie wiem, jakiś wybitny, ale kurwa grać nie umiesz, pajacu, co ci udowodniłem na F T dziesięć u Vergila. Chcesz, możemy znowu zagrać F T dziesięć u Vergila i znowu przepierdolisz i znowu będziesz musiał spierdalać. Zobaczmy dalej, jak sobie Devcio radzi. Jak z tą jego Jun nie mam szans.
Perfektem. Oj, Key Charge poleciał. Oj, niestety tutaj jednak
Proszę państwa, od razu żółta, dwie ręce, je, yeah, ale zrolował.
zła krew.
Heat smash. Presja. D dwa.
Launcher!
O, jeszcze raz! Vegeta kuca!
Ja sobie muszę podgłośnić trochę. O! O, o!
Ankan w neutralu staje skaran.
Ty, ty słyszysz to, Szar?
Jestem. Co? Nie.
Tego Low Tier Goda w tle?
Nie.
To, to wejdź przez Discord!
Czekaj.
Uwaga! D dwa. String. Żółta dwie ręce, niewyrwany.
To jest bodajże dwójka.
Ugranie rundy to jest twój maks.
Nie pamiętam. Piękny jest ten logo. Piękny. Idealnie. Cała świata
Zobaczmy dalej.
Niewyrwany rzut na jeden plus dwa.
nowego. Tak, Michu dobrze powiedział, za dwójeczkę.
Tak, ale tam te teraz.
To jest
I, zno, i żółta je...
<laughs> bardzo dobrze.
Faktycznie straszna ta twoja Jun. <laughs> Taka straszna, że z perfektami przegrywasz.
Oh, he's not better. Aj, rzuca dwie ręce.
I znowu rzuca dwie ręce.
Próba podejścia stringami. Kankan.
F F jeden plus dwa.
Kankan! Polski panisz na Kankana. Trzeci raz znaleźliśmy się w...
Widać. Widać, jaka ta twoja Jun straszna.
Pozytywnej ener- energii.
No, tutaj Zbych, Zbychu Sigma, PogChamp, dokładnie tak.
I ten, i ten Velociraptor.
To Mamon? Oj, oj, nie, oj, nie pisz tak, nie pisz tak.
Ale, ale że co, że, yy, że Vegeta to jest te, że mu nie wy, że nie wiem, niewygodnie mi się siedzi.
Że Vegeta, że Vegeta. Tak, tak. To jest... Y...
Ej, ej, Devcio splugował!
Ej, Devcio wyszedł?
Tak.
Chyba że naprawdę jest na Juno obeznany, no to będzie problem. Ale wydaje mi się, że nie jest. <laughs> Jest jakimś pajacem jebanym. Nie musicie mi na P W pisać, kto to jest. Mam wyjebane. <laughs> Ja se gram for fun. To jest wielce wymagane na Edim. Żeby kliknąć jeden guzik, kurwa, pięć razy, no to nie jest za bardzo wymagające. Jakiś debil musi być totalny, nie?
<laughs> Dostajesz losowe stringi. Cioto jebana. Nie masz prawa tego dostać. Jak masz coś więcej niż kurwa Fujina, to nie masz prawa takiego czegoś dostać. Czemu to weszło? A on gra najbardziej pizdowatą postacią. Feng jest dla kurwa specjalnych ludzi. Feng, jak, jak jesteś upośledzony, to możesz sobie Fengiem zagrać. Nie potrafisz wstać, kurwa. Ty jesteś jakiś specjalny, naprawdę. Dostajesz na pizdę z hopkicka, kurwa. Koniec. <laughs> Mocne, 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 mocne. I znowu to samo, Rage Art, kurwa. Jesteś jebanym śmieciem. No dlatego ja stwierdzam, że on jest, no, no specjalny, nie? Jest w chuj specjalny. Matka go utrzymuje, stary go zostawił, no niestety, no. Ciężkie jest życie, przykro mi bardzo. On pokazuje jakąś kurwa rentę. Zdjęcia se robi z rentą dla, dla upośledzonych. Fajnie, że dostał te sto złotych. I to kurwa z moich podatków, co ja płacę. Powie mi kurwa jebana, że jestem alkoholikiem. Jak ja pójdę i kupię tą flaszkę, to ja na niego podatek odprowadzam na tą kurwę jebaną podatek. Żeby on dostał ta kurwa, ta dziwka jebana, żeby dostał rentę.
Z W, czyli zaraz wracam.
A, Z W, dobra, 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 bo ja zrozumiałem zespół.
Nie kumasz?
<laughs> No kumam, kumam.
Za dużo już wypiłeś?
Młoda kumam, zawsze będę kumał, kurwa. Kumkam jak żabka, takie rere humkum. O, widzę na Zibiego grasz? Zibi już dostał dawno na pizdę, do, dostał w pierdol i dostał później kopa w pizdę. Stary go zostawił. Zabrakło tam kurwa ręki rodzicielskiej. No niestety, no mu, przydałby się stary, żeby go kurwa ogarnął. Ojca nie było. Jestem najebany od tygodnia. Dzisiaj też jestem. Hm. Dla mnie to jest beka. Na pizdę i tak już zostałeś. Już, już więcej sobie honoru nie podniesiesz.
A za chwilę jebana ścierwo dostaniesz w pizdę, kurwa. Się nauczysz, frajerze jebany. Dostałeś psie i wypierdalasz. Po chuj tu przychodzisz? Więcej atencji szukasz? Jesteś kurwa śmieciem. No to widzę, no, no co, no przyszedł jakiś debil, ma jakąś wysoką rangę, kolejny, który spędził kurwa kilkanaście lat na Tekkenie i chciałby zaistnieć. No wzruszające, kurwa. Mama nie pozwoliła, żeby zaistnieć?
Daniel się pojawił.
Rzeczywiście, kurwa, Zbyszek. To jest prawdziwy Zbyszek. Na odle, na odle, nej, pierdol.
Choroba alkoholowa.
Nie umiesz czytać, taki najebany? Utkasz pizdę, Bane? Bo za chwilę wyciągnę screeny, kurwa, jak pisałeś u Sagi-chan.
Daleko, daleko, pojechał po mleko!
Daleko, daleko. Twój stary też jest daleko, nie? I tak mówię to wszystkim człekom.
Tak jest właśnie, ciekawostka o Kiribati znajduje się w strefach czasowych U T C plus dwanaście, trzynaście i czternaście.
Twój stary jest bardzo daleko. Zostawił cię dawno, sam się o tym przyznałeś na streamie.
Yo, ej, ej, ej!
Jesteś dziwką i ja to teraz kminię. Kurwa! Jak mnie tak coś wkurwia, no... No śmieć po prostu napierdalał padem o ścianę, no kurwa. O matkę swoją tłustą, kurwa, to się wpierdalały klawisze w tłuszcz. Zajebiste, zajebiste. Naprawdę zajebiste, kurwa, ruchy. Jesteś zajebisty, nie? <laughs> Wyruchałbym ci matkę na miejscu. Tak jak mówiłem, stary zostawił w wieku osiemnastu lat, sam się do tego przyznałeś na streamie. On przyjdzie spamować jednym gównem, kurwa, totalnym, jest zjebaną dziwką, nic więcej.
Nie ma mego topa, ja po prostu jestem
No ja wiem, że ja tu gówno robię,
Restart, sorry, nie dosięgasz.
ale gram na debila totalnego.
Brakuje powietrza. Ty widzisz mnie, ty też tak chcesz. Top, top, photo, photo, bling, bling, kiss, kiss.
To nie jest gra Tekken Goda.
Chain, chain on my
Grałem na dużo lepszych, kurwa.
Photo, photo, bling, bling, kiss,
Ty tylko spamujesz, nic więcej. A ja źle klikam.
Gram na jakiegoś kurwa śmiecia jebanego.
Wanna be me? Wanna be me?
Ty, weź wypierdalaj, nie?
Wanna be, wanna be me? Wanna be me?
Nie będzie rewanżu. Możesz mi chuja obciągnąć, śmieciu jebany.
Photo, photo, bling, bling, kiss, kiss, top, top, chain, chain on my wrist.
Pogram sobie normalnych ludzi.
Photo, photo,
Nie, gdzie kurwa, gdzie? Ty wypierdalasz w ogóle, ty kurwa dziwko.
Gadają o mnie, bo tematów nie ma ciekawszych.
Ty możesz mi pałę ojebać.
The others, the small brain can comprehend.
Nic więcej. X D. Ja pierdolę. To niezły awans. A twoja matka awansowała w końcu do ojebania mojej pały, czy nie bardzo? Za chwilę zgrabuję, ty kurwo. Dostaniesz graby i nie zerwiesz, tak jak było wcześniej pokazane, ty kurwo jebana. Jesteś niczym. Kilkanaście lat ci w Tekkenie nie pomogło. Jesteś nadal gównem. A przy okazji rucham ci matkę i na przyjadę. Nie bój się, kurwo jebana. Devcio wywołał wilka z lasu? Nie, nie, nie. To jest siota... Siota z burdelu. To nie jest wilk z lasu. To jest kurwa ciota z lasu. A, to miał być wilk z lasu. To jest ciota z burdelu. Tak się jego matka puszcza, tak samo on się puszcza. To jest kurwa jebana. Dostanie... Dostaje kurwa dla niepełnosprytnych rentę. Się odniosę do ostatniego filmu Zbyszka. No powiem tak, Zbyszku to jest kurwa, Zbyszek to jest debil jebany, śmieć, dziwka. No nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Matka mu się puszcza, stary go zostawił, no co mam powiedzieć więcej? To jest nieudacznik, kurwa, i ma chorobę psychiczną. I ja jeden dzień bardzo źle zrobiłem, bo kurwa byłem tak wkurwiony, że wychodziłem z meczu co drugiego. Powiedziałem, że mam to w piździe i chuj. Bo mi też wychodzili, no to, to nie jest wymówka, to oczywiście, nie akceptuję tej wymówki. To nie jest wymówka w ogóle. Ale mi też wychodzili, kurwa, byłem wkurwiony totalnie, jeszcze na kacu. Powiedziałem, że wyjdę, kurwa, z każdego meczu, który mi się nie spodobał. No a mi się sporo meczy nie spodobało.
A tutaj możemy zobaczyć, jaki samodzielny jest Devcio. Taki jest samodzielny, że musi prosić nowo poznaną dziewczynę, żeby mu moderowała na streamie. Bo jego moderatorzy robią co chcą, wkurwiają go, a on z własnymi moderatorami nie potrafi sobie poradzić. Taki jest zaradny, taki z niego udacznik i człowiek sukcesu. Posłuchajmy.
Kurwa.
Się nie wypowiada.
Weź pomóż, za chwilę cię modem, bo Nat, zosta- za chwilę zostajesz modem, no weź mi pomóż, kurwa.
Dawaj.
Taki jest zdolny, zaradny, samodzielny, że żeby wpisać jeden znak, potrzebuje pomocy moderatora, bo tu się pyta, czy moderator jest. Pijana sieroto. I ty będziesz się na mój temat wypowiadał? Na mój temat? Takie gówno przepite? Już widzę, władzę w rękach tracisz od tego alkoholu. Masz problem z wpisaniem jednego znaku. Posłuchajmy, zobaczmy.
Kurwa, daj to z wykrzyknikiem. Jest jakiś moderator? Bo nie mogę... Ty, kurwa, czemu nie mogę wykrzyknika wstawić? Ty, no nie mogę, no nie mogę, no przysięgam, że nie mogę. To, co on klika, to jest kurwa dosłownie małpa. To nie jest normalny gracz. I jeszcze jakiś Virgil będzie za nim stawał, nie? Virgil jest kolejny na liście. Za to głupie pierdolenie powinien się nie wpierdalać. Powinien zamknąć pizdę i się nie wpierdalać. Mnie nie interesuje, on ma widzów. Jak dostanie na pizdę, to za chwilę nie będzie mieć widzów. Bo to jest żenada, kurwa. Jebany grubasek, spoceniec, kurwa. Jego życie to jest Tekken. On tam na Discordach, no mogę pokazać za chwilę. No na Discordach się wypowiada, że chciałby, żeby wszyscy przyszli na, na tą giereczkę, kurwa, żeby z nim zagrać.
Dobra, Zbychu, ja lecę, bo mi telefon pada. Trzymaj się.
<laughs> Ty takie coś nagrywasz, jak ty gadasz, kurwa, w tle z jakimś debilem jebanym? Jezu Chryste, kurwa, nie mam sił. Nie. Chcecie streamek u jakiegoś Virgila nudnego, siedzi spocony grubas na Tekkenie, kurwa, mutacji nawet dobrze nie ma. Nie wiem, ile on ma lat, ale mutacji dalej nie przeszedł. Ale streamek zajebisty. Bo nie będę słuchał Virgila bez mutacji, gruby kurwa spoceniec i jeszcze pierdolił tak strasznie postronnie. No kurwa, Bane podgłaśnia ten debil jebany. To jest chuj, nie moderator. No jestem taką dziwką, nie? <laughs> No, robię najgorsze rzeczy i tak dalej, no. O, założyłbym jakieś stringusie, kurwa. Pewnie, że tak. Cyk, cyk, pyk, pyk, pyk. Nie klikniesz mi tutaj. I tutaj też nie mi nie klikniesz, kurwa. Wygrana, pyk! Parararara. Słuchamy arabskiego muzyka. W to, nie wierzę w to naprawdę.
Znowu mam katar.
Ale wyłącz mi te gówno, kurwa, na sto procent.
Polejcie, bo mam mało.
Co to za debil znowu puszcza?
Teraz pić.
Żeby się najebać
Przegrywam na jakiegoś lamusa, kurwa, bo mi puszczacie to, aż to w głowie siedzi, kurwa, że mi sowa śpiewa, kurwa, nad głową. No ja pierdolę. No ja mam chujową pamięć, także ja, ja jestem już stary człowiek, stary człowiek i może. To jest jakaś paruwa, co przyszła stream snajpować, nie? Mighty Vegeta kropka p l. Potężny Vegeta kropka p l. Moim zdaniem to jest potężny Melepeta. No już nawet źle, już nawet źle pisałem. Potężny Melepeta kropka p l.
The taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just I hope my boyfriend don't mind it.
Nigdy nie będziesz klikał.
It felt so right, it felt so right.
<laughs> Ale spam totalny, nie? I to jest Raijin, to jest zboostowana, to jest zboostowana pizda.
Be the monster. I love you since this morning, not just for aesthetic. I wanna touch your body so fucking electric.
Ty zapamiętasz, że ja nie muszę na ciebie wygrać, bo jesteś kurwa śmieciem jebanym. Masz czterdzieści lat jak taka dziwka jebana i próbujesz próbujesz wygrać w Tekkenie. Ty jesteś śmieciem jebanym, a coś się plujesz w ogóle. Skąd to się kurwa wzięło? Że jakiś szczur jebany, jakiś Mighty Vegeta kurwa, przed chwilą był Goku Black, przed chwilą był Turles, ty kurwa zmieniasz niki jak twoja stara kurwa te kondomy.
She wants to shine forever
No i w graba, w graba. No bo jak sobie inaczej poradzisz? Jak sobie poradzisz kurwa bez grabów? Jak ty byś dał radę bez grabów w tej grze? To wydaje mi się, że ty byś kurwa nawet miał problem z wbiciem Fujina bez grabów. Co ty mi kurwa klikasz? Jesteś pierdolnięty? No to masz, no. No fajne, fajne, fajne użycie. Tak się to robi. A później tak. Zajebiste, zajebiste. Naprawdę zajebiste kurwa ruchy. Jesteś zajebisty, nie? <laughs> Wyrwałbym ci matkę na miejscu. Ale ważne, że wcześniej dostałeś na pizdę. Teraz to się nie liczy. Teraz to ja już sobie wypiłem, mam cię w piździe, jesteś śmieciem. Dostałeś na pizdę i wypierdalasz. Czego nie zrozumiałeś? Przychodzisz tu kurwa jakoś się odegrać, nie wiem, odzyskać honor. Nigdy nie będziesz miał honoru, jesteś czterdziestolatkiem, co chcesz z dzieciakami grać w Tekkena. Ty jesteś kurwa jebany, ty jesteś chory psychicznie. Ciebie trzeba kurwo leczyć.
To nie są żarty, kurwa, ty naprawdę... Ty potrzebujesz leczenia. A że twoja matka się o to nie postarała, przykro mi bardzo, kurwa. Mam jej przesłać pieniądze? Żeby cię wysłała na leczenie? Weź Bane, utkaj pizdę, bo tobie jebie się w głowie. To jestem najebany, ale tobie się jebie, nie wiem jak to działa, ale takie efekty przychodzą na moderatorów. Jakbyś chciał, to możesz mi chuja grabnąć. Tak jak z ojcem robisz swoim, to możesz mi chuja grabnąć jak coś. Na streamie i ma zero przecinek dwa promila, mówię ci. Kto ma zero przecinek dwa promila? Ja mam dużo więcej, o kurwa. To tam, to nawet zera nie podawaj, bo ja mam dużo więcej. Nie jestem alkoholikiem. Aha. Jestem, jestem, jestem. Nie przeszkadza mi ta opinia. No nie boli mnie to za bardzo, no, że mi ktoś powie, że lubię wypić. Co ma mnie to kurwa boleć? Mam się popłakać czy co? No lubię sobie wypić, stać mnie, mogę, sobie wypiję. A że jakiegoś Zibiego dupsko boli, że on nie może, że jego stary chlał, jebany menel, co ich zostawił, kurwa. Ja to teraz gadam, a on coś pisze, kurwa, to jest jebany psychol. On ma prawie czterdzieści lat, to jest kurwa chory łeb. To jest kurwa jebany psychol. On tu przychodzi z drugiego konta, bo z poprzedniego dostał na pizdę i, i, dos, i dostał kika, kurwa. Po chuj mi tu przychodzi? No spierdalaj szmato, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. A jak cię kurwa spotkam, to ci się krzywda stanie. Tu miałeś pięćdziesiąt cztery, czternaście, trzydzieści sześć, ale u mnie miałeś sto sześćdziesiąt nagle. A, bo se mój nick podałeś, ty kurwa debilu jebany. Nie będziesz na mnie, nie będziesz na mnie cioto jebana robiła kontentu. Jesteś kurwa nikim, musisz to zrozumieć w końcu. Mogę ci powiedzieć śmiało, jesteś dziwką, możesz mi chuja obciągnąć, a jak cię spotkam kurwa na tym jakimkolwiek ofie, a to koło Poznania, bo ja tam do Wawy nie będę jechał. Jak cię kurwa spotkam, to będziesz to źle wspominał. Ty kurwa śmieciu jebany, ty streamujesz jak ci matka pozwoli. Ty kurwo jebana, Jezu, jakim ty jesteś kurwa gównem.